Nagłówki i stopki. Nagłówki i stopki to miejsca na stronie, w których umieszczane są informacje mające pojawić się na każdej ze stron wielostronicowego dokumentu. Nagłówek znajduje się w obrębie górnego marginesu strony, stopka w obrębie dolnego marginesu strony. Ich zadaniem jest informowanie o bieżącej stronie, tytule rozdziału, nazwisku autora i tym podobne. Tworzenie nagłówka. Aby stworzyć nagłówek, wybierz kartę Wstawianie. Następnie na wstążce wskaż i wybierz przycisk o nazwie Nagłówek. Na liście, która się pokaże, możesz wybrać pierwszą opcję o nazwie Pusty nagłówek. Zatwierdź tę opcję, naciskając raz lewy przycisk myszy. Kolejną czynnością będzie wprowadzenie tekstu w polu nagłówka. Ponieważ nagłówek wstawiłem na trzeciej stronie, to będzie on widoczny od trzeciej strony do ostatniej, czyli 13. Z pominięciem strony, na której znajduje się spis treści. Może się okazać, że nagłówek ma zbyt dużą czcionkę, a co za tym idzie, odwraca uwagę od reszty, czyli od treści dokumentu. Aby nagłówek nie odwracał uwagi od reszty treści, należy zmniejszyć mu czcionkę. Zaznaczę treść w nagłówku. Kolejną czynnością będzie kliknięcie w kartę Narzędzia główne, następnie w przycisk Rozmiar czcionka i zmniejszenie czcionki do 10. Dodatkowo podkreślę treść w nagłówku, klikając przycisk Krawędź i wybierając polecenie Krawędź dolna. Spójrzmy, jak wygląda cały dokument.
Jak można zauważyć, treść nagłówka na każdej stronie tego dokumentu jest taka sama.